O, o, muszę przyspieszyć. Wow, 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 wow. Uff. <laughs> Było fajnie. Wow, to się nazywa widoczek. Haha, jesteśmy w domu. Ej, umiem cofać czas. O, nie, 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 nie. Jezu. O, tu cię mam.
Mam nadzieję, że nic ci nie jest, Sam. Okej, Sally! Jestem na górze! Co? Będzie głośne? Sally, uważaj! Przepraszam, kołowrót spadł!
Jasne, postaraj się nie zrzucać mi niczego na głowę, co?
Muszę sam uderzyć w ten dzwon. Ach, dobra, zaczynamy. Sally, uciekaj stamtąd do cholery! Skok! Szybko na górę. Muszę. A, a, jasny gwint. A.
Chryste, panie.
Cześć, Sally. O, cholera. Przynajmniej otworzyłem drzwi.
Ha! Można i tak. Jesteś cały?
A, jeszcze nie wiem. A ty?
Ogłuchłem.
Chodź. Sprawdźmy, co Avery nam zgotował. Dobra.
Hej, patrz. Moneta. Chcesz?
Jasne, dlaczego nie? Rozejrzyjmy się na dole.
Nie obraziłbym się na złoto i klejnot. Sam, nareszcie. W porządku?
Przeszukałem wieżę. Pusto.
Cóż, my za to jesteśmy tam, gdzie trzeba. Czekamy na ciebie.
Poważnie? Okej, już jadę.
Już jedzie.
To dobrze.
Sully!
Przecież wiem.
Wow.
Ej, to nasi panowie?
Ta Henry Avery, Thomas Tew. Wspólnicy. Założyciele. Tylko czego?
Najgorszego klubu poszukiwaczy w dziejach.
No, to symbole Avery'ego i Tew. Wyglądają trochę inaczej.
Tak, są ozdobione gwiazdami.
Obracają się, ale jak należy je ustawić? Wow.
Okej. Rozejrzymy się?
Tak, czekaj chwileczkę.
Znów pirackie symbole.
Adam Baldridge, Anne Bonny i um, Christopher Condent. Jest zbyt dużo możliwości.
Sprawdźmy, dokąd prowadzą te drzwi. Wciąż mam nadzieję na skarb. Hmm?
Nie ty jeden. Ej, zobacz, miałem rację. Baldridge, Bonny i Condent.
Wyśmienicie. Tylko co oni tu robią?
No, przekonajmy się.
Ha, Bonnie była ruda.
Tak.
Spójrz na te gwiazdy. Są takie same jak na symbolach Avery'ego i Tewa.
O, masz rację.
A, no tak, kondent, czyli jedno, to kolejny z tych gwiezdnych wzorów.
Tak, ale ten się różni od poprzedniego.
A, faktycznie, bystrza H.
Dzięki. Nie tylko ładnie wyglądam. Co myślisz?
To symbole Avery'ego i Tew. Gwiazdy się tam ustawiały, pamiętasz? Tutaj jest tak samo.
Hmm.
Voila.
I jeszcze jedne drzwi. Więc kim są ci goście?
To... no... są chyba...
Nie wiesz, prawda?
Ej, na świecie żyło wielu piratów, tak?
Utknęliśmy.
Nie utknęliśmy. Daj telefon.
Zadzwonić do przyjaciela?
Ciepło. Napiszę do brata. Dobra.
Wiesz co? Te obrazy są całkiem ładne. Jeśli nie znajdziemy skarbu, sprzedajmy je muzeum.
Poszukajmy tych wzorów.
Okej, tak tylko mówię.
Hmm. William Mays.
Amerykanin?
Tak, z Rhode Island, jak Thomas Tew. Hmm. Nie. No i nic.
I po krzyku. Hej, siedzisz jeszcze w wieży?
Ta, właśnie z niej zszedłem. O co chodzi z tym zdjęciem?
Później ci opowiem. Na razie powiedz, kto jest kim.
Delfiny to Richard Want, Trójząb to Joseph Farrell, a dwie ręce z perłą to William Mays.
Okej, świetnie. Zostań gdzieś, gdzie masz dobry zasięg. Na wszelki wypadek.
Czekaj, Nathan, znalazłeś skarb?
Nie, nie, jeszcze nie. Muszę rozpracować mechanizm. Odezwę się.
Książki, globus, ten cały łąd wygląda na uczonego.
Ech, Richard Want był kapitanem Delfina.
O, konkurował z Baldridge'em o nagrodę za najlepszą perukę.
Ej, Sali, pomożesz?
Robi się.
Dzięki. Prosto?
A kogo to obchodzi?
No, mnie.
A, spójrz na twarz Farrella. Wolałby być gdzie indziej.
I już.
Jest.
O. Okej. To co my tutaj mamy?
E,
Jestem w ciężkim szoku, że tego nie wiesz.
ja wiem, sprawdzam tylko, czy sam też wie. Lubi czuć się przydatny, tyle.
Aha, jasne. Cholera, co tu się wydarzyło?
Pewnie jakaś pochodnia spadła. Sprawdźmy to, co zostało. Nie rozpoznaję go.
Jest sporo młodszy od pozostałych.
Jeden. O, sam mi odpisał. A, widzisz, Sali? Wychodzi na to, że nawet sam nie wie wszystkiego.
Nieładnie się tak chełpić.
No i dobra, popatrzmy na obrazy. Hm, nie ma nazwiska. Wygląda na Maura. Znalazłem gwiazdy, ale kim ty jesteś? Ha, Yazid al-Basra.
Wygląda na Hindusa.
Ciepło. Mogą.
Zaraz, Avery przypadkiem nie okradł Mogołów?
Honor w oczach złodziei.
Heh, jakby to się w ogóle liczyło.
Edward England.
Miły grubasek.
I cztery. Dobra, mam nazwiska dwóch piratów. No, powinniśmy to rozgryźć.
Pu. Aha.
I co tu mamy?
E, jeszcze nie wiem.
Może zapytaj sama?
Serio?
Ej, mówiłeś, że jest ekspertem od piratów. Tak tylko mówię.
Okej, numer jeden. Numer dwa. I trzy. Dobra, być może on coś wymyśli.
Wiesz, to mi przypomina...
Czekaj.
Co robisz? Przecież masz zdjęcia.
Trzymaj. Rekruci Avery'ego na pewno nie mieli smartfonów, prawda?
Zapewne.
Tylko w ten sposób mogli znaleźć jakieś wskazówki.
<laughs> To są wskazówki?
Tak, pokaż. Voila.
Wow, ho, ho. Dobra, to mogą być pasaty. Tak, a to chyba szerokości.
Tak.
I myślę, że znowu trzeba pakować mandżur młody. Co?
Prodeus quod licentia. Nie, to niemożliwe.
Co niemożliwe?
O Boże, to oczywiste.
Nate.
Jak ja mogłem to przeoczyć?
Dobrze, kapuję, jesteś geniuszem, ale gadaj, o co chodzi.
Czekaj chwilę. Sam masz zdjęcia?
<laughs> No proszę, dzwonię sobie spokojnie do Sullivana, a kto odbiera telefon? Jak tam, Nate?
Cześć, Rafe. <laughs> Kopelat. Skąd masz ten numer? Sully zostawił go na serwetce?
<laughs> Chciałbym. O wiele taniej by mnie to wyniosło, nie? Nie, niestety musiałem stracić kupę kasy, żeby was znaleźć.
Ta. Mam nadzieję, że nie wydałeś za dużo na Avery'ego. Jest spora konkurencja.
Tak, zrobiliście kilka sprytnych ruchów. Ale liczy się tylko to, kto pierwszy dorwie jego skarb, co nie?
<laughs> Może chcesz się założyć?
Ej, Nate, wiesz, nie odmawiam, ale moja wspólniczka... Cóż, ona raczej woli minimalizować niepotrzebne ryzyko.
Wow, Rafe Adler chodzi na cudzym sznurku. Czasy się pozmieniały.
Słuchaj, Nate, złożę ci jednorazową ofertę. Zostaw to wszystko. Jedź do domu, ciesz się życiem.
A ja o wszystkim zapomnę. Bo cię lubię.
To kusząca propozycja, Rafe, ale niestety nie mam w zwyczaju wycofywać się, kiedy mam przewagę.
Okej. Pro Deus quod licentia. Za Boga i wolność. Fajne fotki, Nate. Ta kompozycja.
Zhakowałeś komórki.
Zwinęliście mi krzyż. Słuchaj, Nate. Jeśli jesteś taki bystry, za jakiego się masz, przyjmiesz ofertę. To jak będzie?
Słuchaj, miło się z tobą gawędziło, ale mam kogoś na linii, więc...
Nate, jeszcze jedno. Nate!
Co?
Chyba zdajesz sobie sprawę, że wasze telefony mają G P S, nie? Trzymaj się, stary.
Super.
Niech zgadnę, uzbrojone draby już tu jadą.
Sam!
Za Boga i wolność. Nathan, wiesz, co to znaczy?
Sam, posłuchaj. Musisz się ukryć i to już. I zniszcz swój telefon.
Co się dzieje?
Rafe wie, gdzie jesteśmy. Musisz znaleźć jakąś kryjówkę. Sam? Sam!
Hej!
Kupię ci nowy.